Brr patapim, brr patapim, chimpanzini bananini, tung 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 sahur.
Która godzina?
Brr patapim, brr patapim, chimpanzini bananini, tung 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 sahur.
Wyłączcie to. Wreszcie.
Aurelia, na dół.
Już, mamo. Co chciałaś?
Bo przeprowadzamy się do mojego nowego męża i jutro jedziemy.
Cool. Ale...
Żadne ale, pakuj się lepiej.
No dobra. Dobra, pakuję się już. Chyba wszystko. Dobra, idę spać.
Brr patapim, brr patapim, chimpanzini bananini, tung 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 sahur.
Przebiorę się. Już.
Aurelia, chodź już.
Dobra.
Dobrze, chodź już do auta.
Okej, mamo.
Wsiadaj do auta.
No dobra, dobra. No chatę to mają.
Dobra, wchodź już do środka.
Uk.
Zostań tu na chwilę, a ja pogadam z moim mężem.
A teraz pytam się, kim ty jesteś?
No jestem synem narzeczonego twojej mamy.
Aha! Dobra, idę odłożyć walizkę i telefon, zanim przyjdą. To teraz muszę czekać.
Widzę, że już się poznaliście. Aurelia, masz pokój na górze, idziesz na koniec i w prawo.
Dobrze, dziękuję. To chyba tam... Nawet ładnie tu, dobra, rozpakuję się. Chyba usiądę. Co chcesz?
Miałem ci przekazać, że idziesz jutro do nowej szkoły i tyle, pa.
Co? Dobra, idę na spacer. Przejdę się tylko i wracam. O ławki idę tam.
Co tutaj robi taka piękna dziewczyna sama o takiej godzinie?
Weź odczep się. Idź.
Nie mała.
Mała to jest twoja pała.
Dobra, utkaj się, jak masz na imię, ja zajdę.
A gówno cię to obchodzi, uciekam stąd.
Tak szybko nie uciekniesz.
Przepuść mnie.
Nigdy. Ach, uciekła mi drugą stroną. Znajdę ją jeszcze.
Gdzie byłaś? Dobra, nieważne. Idziemy z moim mężem na wakacje na 3 miesiące i idź lepiej już spać.
Ale mamo, no to sobie poszła. Idę się umyć.
Sorry, nie wiedziałem, że ktoś tu jest.
Nie słyszysz, jak się leje woda? Co się tak patrzysz?
No luz, idę już. Ładna jest, kurde, muszę ją przeprosić. Chciałem cię przeprosić.
No spoko, ale nawet się nie przedstawiłeś.
Ano tak, mam na imię Noach i mam 19 lat.
Okej, ja jestem Aurelia i mam 18 lat.
Wiem, jutro idziesz do szkoły, więc idź lepiej, już spać.
A myślisz, że co chciałam zrobić?
To dobranoc.
Dobranoc. Wyciągnę telefon z kieszeni.
Brr patapim, brr brr patapim.
No i kolejny dzień.
Bananini.
Przebiorę się, muszę jakoś wyglądać. Pierwszy dzień. Chyba tak git. Idę na dół już. Ojć. Nic mi nie jest. Dobra, idę już.
Choć muszę cię zawieźć do szkoły.
A, no dobrze. Ale fura.
Dobra, wsiadaj.
No, okej.
Dobra, chodź do środka.
Ej, patrz, mój miś przyszedł z jakąś lafirindą.
Będzie żałować swoich czynów. Ej, ty.
Co?
Masz się nie zbliżać do Noacha, bo zobaczysz.
O, jak się boję.
Jeszcze zobaczysz.
Misiu, dlaczego przyszłeś z nią?
Po pierwsze, nie mów do mnie misiu, a po drugie, bo mogę.
Czyli tak, Vanessa, chodźmy, obmyślimy plan.
Aurelia, ja już idę tam dalej.
Okej.
Hejka, jesteś tu nowa?
Tak.
A chcesz się zaprzyjaźnić?
Jasne.
To ja mam na imię Valentina.
Ja Aurelia.
Okej, chodźmy, już na lekcję, bo się spóźnimy.
Dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry, poznajcie nową uczennicę Aurelię.
Bla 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 ble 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 blu blu blu.
Look, look, look. Lingangu, ligu, ligu, li, wata, lingangu, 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 ligu, ligu, li, wata, lingangu, lingangu.
W domu po szkole.
Chciałabyś na moją grupkę?
Owc, że tak.
Dobra, to dodaję cię.
Użytkownik Noach 23 445 dodaje użytkownika xprincesa XX12.
Co tu robi baba od matmy?
Teo, chodź na PV.
Zaraz.
Teraz.
No dobra, dobra.
Mówiłem ci, że nie możesz się spotykać z babą od matmy.
No jakoś wyszło, zostawmy ją na grupie.
Ty sobie jaja robisz?
Nie.
Chodźmy na grupę, wywalę ją.
Nie. Aha.
Wywaliłem ją, jak cię nie było.
Nie zesraj się.
Ej, co tu się odwala?
No MXD. Mam popcorn.
10 years later.
Co się? Tak patrzycie, mi się dobrze układa. Zajdę Lula i Magdę.
Magdasz, Habosz, Babosz, Magda.
Nie tak, debilu. Dobra, jak mówiłam i jak wyjdziecie, nie zginęłam i nie wiem, co myśleliście. O hej, Noachowa.
Heczka, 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 heczka. I żyli długo i szczęśliwie.